No siemano ludzie, dzisiaj sobie porozmawiamy o ostatniej kolejce Ekstraklasy. Pierwszym meczem jest Pogoń Lechia. No, gol Gorgona to <laughs> miało być chyba jednak podanie, ale wyszedł gol. No, Pogoń ma chyba najmniej straconych bramek w lidze, bo tak o tym na swoim Facebooku pisali. I no, nawet się bałem o sytuację Pogoni, jak one będą grać, bo wiecie, na tej kwarantannie byli. 130 osób w klubie było zakażonych i dwóch meczów nie grali. No, pierwszy to i tak mieli przełożony, bo Lech wtedy miał przed sobą jeszcze mecz ostatni w eliminacjach, a później jeszcze z tym z Jagiellonią chyba przełożyli mecz. Ale widać, że chłopaki tam w domach nie jedli chipsów i nie pili piwa, tylko ćwiczyli i no, Pogoń wygrywa w Gdańsku. Drugi mecz, Podbeskidzie Warta. Ładuj się. Loading, loading. No, Podbeskidzie już ma 18 bramek straconych, no. Większość pewnie myślała, że jak będą wracać do Ekstraklasy, bo oni zajęli pierwsze miejsce w pierwszej lidze, będą sprawować się lepiej. Ale na razie sprawują się gorzej niż druga Stal, która była wtedy druga, i Warta, która awansowała przez baraże. No i Podbeskidzie przegrało 2-1. Warta jest jak na razie najlepszym z Beniaminków. No, najlepiej gra, bo no, obronę mają szczelną i może nie strzelają tak dużo goli, ale obrona szczelna i mocna. I może się, znaczy raczej się utrzymają na kolejny sezon. Następny mecz. Legia Warszawa, Zagłębie Lublin. Dwa gole Tomasa Pekharta i Starzyński z karnego. No, fajnie, że Legia wygrała. Widać, że już Michniewicz coś tam wprowadza. Mecz mógł się podobać. Wczoraj też to był mecz z Śląskiem Legii, ten zaległy z piątej kolejki i Legia go wygrała 2-1. Juranowicz przepiękny gol. Jak ktoś chce zobaczyć, to sobie wpiszcie na Ekstraklasie, pewnie jest skrót. Albo w jakimś tam skrócie innym, albo w internecie. No, bramka warta obejrzenia. No. Asystowali przy pierwszym golu Wszołek, Kinias.
Następny mecz. Wisła Kraków rozjeżdża Stal Mielec 6-0. Ten Yeboah, co tam podobno ma przeszłość w Akademii City podobno. Tym razem pokazał, że coś jednak tam ma. Bo zdobył 2 gole i asystę. I został chyba najlepszym zawodnikiem kolejki według kibiców. Z tego co pamiętam, tam patrzyłem na tym na Facebooku NC+. I tam ekstraklasy. No i no, nawet fajnie zagrał. Ale pewnie tak się skończy, że jeden dobry sezon zagra, przyjdą z zagranicy, za dobrą kasę, Wisła potrzebuje kasy i go sprzeda. Znając życie i polskie realia. Następny mecz. Śląsk Wrocław przegrał z Wisłą Płock 1-0. No grali na wyjeździe, ale Śląsk złapał jakąś zadyszkę. Po tym meczu z Pogonią jakąś zadyszkę złapali. Bo po raz kolejny nie mogą wygrać. No jeszcze dochodzi wczorajsza przegrana z Legią, o której już mówiłem, 2-1. O, Byrdą wszedł w 67. A szkoda, że Legia mu nie dała szansy w pierwszej drużynie i go oddała do Płocka, ale tak jak mówiłem, lepiej, żeby się chłopak rozwijał w innym klubie, gdzie dostanie szansę, niż żeby siedział na ławie do końca kontraktu. Lepiej iść gdzieś indziej i grać, niż trzymać chłopa na ławie. Wisła Płock, no 10. miejsce. Śląsk 6, bo jeszcze spali po wczorajszym. Oj, Legia na czwarte awansowała w tabeli. No, ścisk jest w tym na szczycie. Następny mecz jest Jagiellonia Białystok, Lech Poznań. No, Lech się nie popisał przed meczem z Benficą, który jest dzisiaj 18:55. No, bramki strzelali tak, w drugiej minucie Romańczuk. Później Kamiński strzelił gola, ale na warze sprawdzili, był spalony. Później strzelił Makuszewski po asyście Imaza w 68. No i w 82 z karnego Moder. Nic tam niby Lech nie pokazał złego i podobno, jak widzicie, kurs był lepszy na Lecha, ale Jagiellonia wygrała. I popsuła pewnie paru osobom kupony.
Kolejny mecz. Raków Częstochowa, Górnik Zabrze. No, Górnik jakoś słabą teraz idzie. Po porażce z Zagłębiem Lublin. Też taką zadyszkę złapali, bo przegrali po raz kolejny, tym razem z Rakowem, który na tę chwilę jest liderem Ekstraklasy. Trochę śmieszne, ale prawdziwe. Pierwszego gola strzelił Nowak w 4. minucie, później strzelił Iwi w 20, później Tijanić w 31, później Jimenez strzelił, ale spalony był, na warze sprawdzili. Później Iwi strzelił, no i Raków wygrał 3-1 i dalej jest na pierwszym miejscu w tabeli. No i ostatni mecz. Cracovia, Piast Gliwice. No, Piast stracił takich piłkarzy jak Felix, Hateley, ten Korun? Nie, nie Korun, taki Słowak taki był, co do Slovana Bratysława poszedł. Już nie pamiętam, jak się nazywał. Ale bez taki to już Piast, nie wiem, czy mam mieć bekę z Piasta, czy nie. Bo drużyna, która w zeszłym sezonie, nawet 2 lata temu, kuna była mistrzem Polski, w poprzednim sezonie zajęli trzecie miejsce. Teraz jest, kurde, ostatnia z jednym punktem. To co mam, kurde, powiedzieć, że oni super sezon zaczęli. 3 gole strzelone, 12 straconych. A przez ileś pierwszych kolejek nawet nie strzelili żadnego gola. Wszyscy chwalili ich za sprowadzenie tego Świerczoka z Bułgarii, tam z powrotem z Łudogorca. Ale po co, jak on nawet bramek nie strzela? Jedno tam strzelił z tym, z Austrii lub z tym z Mińskiem. Ale co to, jak w Ekstraklasie, kurde, jego drużyna jest na ostatnim miejscu. No i Cracovia wygrała 1-0 po golu. No Van Amersfoort z karnego. I Cracovia już raczej wchodzi z tego pułapu minus 5 punktów, już wyszła. I no, coraz lepiej im idzie. I kto wie, może będzie ta górna ósemka. Ale to dopiero runda jesienna. Większość poznamy pewnie na wiosnę. Dobra, to na tyle. Do zobaczenia i elo.